I am Japanese samurai.
Hej, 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 po dłuższej przerwie wjeżdżamy na grubo razem z Natkiem. Rola trochę nielubiana, bo bomber, ale no cóż, trzeba coś tam robić. Trafił się impostor. Mało ciekawa rola, ale trzeba coś zrobić. Do tego mamy mapkę grzybków, która ma potencjał, żeby coś szybko, fajnie zabić i uciec. I tu chciałem, zobaczcie, podłączyć sabotaż i liczyłem, że może się coś uda. Natek na szczęście za mną poszedł. Na drabinie tutaj bombka, ja idę sobie naprawiać sabotaż, było nas tam parę osób. No i meeting.
Wow, cztery osoby, w tym nasz pan gospodarz Venqu Amok.
Jezu.
Dobra, moja ślepota to jest inny poziom. Generalnie to tak, robiłem sobie taska w komunikacji i zobaczyłem dwa ciała leżące tam, gdzie się naprawia komsy.
Ha.
Okej.
Okej.
Co robimy?
Ktoś tam Warlockiem zabił, pewnie kogoś tam widziałem, ale zapomniałem.
Chyba, że bomber.
Bomber, bo Prith była morflingiem.
Generalnie kolejne dwa ciała widziałem przy tym. Widziałem dużego Eliksona i kogoś pod nim stojącego na tym. Przy
Skąd wiesz?
Duży Elixon.
Rola.
W sensie, jak dobrze pamiętam, Elikson był duży. Generalnie tam widziałem dużego i jeszcze chyba trzy inne osoby.
Chcesz powiedzieć, że mamy dwie dwójki ciał jakby?
Nie sądzę.
Tak.
Nie sądzę, Turet.
Skipimo.
Mogę ci jeszcze powiedzieć, kogo samplowała.
Imo skip na Mojlo.
No.
Gawwika.
Wow. Ej, Imo skip na Mojlo, tak nie wiem. Jakoś tak.
Mamy już jednego impo mniej, więc w sumie.
No to idziemy balować, nie?
Ej, nie, Wenty, wiesz co, popieram Mojla wyrzucenie.
Mhm. Bo to jest. A.
No dobra.
Na Mojlo. Smutne to jest.
Generalnie podczas pierwszej rundy fajnie jest natrzaskać killi, bo z pierwszej rundy tak naprawdę gówno wychodzi, że tak brzydko powiem, a i też wspólnicy są mniej skorzy do wywalania. Jest to taka pułapka, bo umówmy się, żeby wywalić kogoś w pierwszej rundzie, no czasami trzeba podjąć takie ryzyko. A oni sobie często zakładają taką blokadę psychiczną, że nie, nie, pierwsza runda to nie wywalajmy. Zresztą, no mówię, no, miałem nawet na którymś z ostatnich live'ów u Venqa taką sytuację, że akurat zabijał przy mnie i go nie wywalili. Bo tak, bo pierwsza runda, a później był broniony niesłusznie przez innego crewmate'a. Wkurzająca sytuacja, ale przechodząc dalej do gry, szukałem tutaj tak naprawdę okazji. Odpalałem grzybka, próbowałem reaktora, ale no niestety, jak widzicie, tu będzie meeting, więc za dużo to nie da.
Akurat powiedz coś, ja powiem swoje.
Cześć, Dobra.
Dlaczego reaktor jest włączony cały czas?
Nie wiem, dlaczego reaktor ci dalej reaktoruje, ale generalnie Natek jest Undertakerem i jednak Polak jest tym Morflingiem, nie Prith. To są obydwojga są niebiescy.
Jak ja morflingiem?
Jesteś Morflingiem.
Ale czekaj, ty mówisz to z tamtej rundy?
Z tej rundy.
Ale czekaj, ale czy ten morfling też w tamtej rundzie był aktywny, tak?
Tak, obydwojga jesteście niebiescy, więc ja się powaliłem.
Ale jeżeli morfling był w tamtej rundzie, a ja zgłosiłem dwa ciała w komsach, to jaki to ma sens?
Magicznie. Natek jest Undertakerem, to możecie już strzelać, a ty jesteś tym Morflingiem.
A zero to po prostu nie łączy.
Nie
To się łączy. To się bardzo pięknie wszystko łączy.
I to, co mówi pan Słodki w sprawie Morflinga, widziałem to na Lookoucie, na Lornetce, Natek jest Undertakerem.
No, ciekawe.
Czyli Natek
reaktor.
Natek, napraw ten reaktor.
Wy sami po prostu i na mnie teraz dajecie.
Natek napraw reaktor.
Napraw ten reaktor.
U mnie cały czas reaktor włączony.
Dobra, nie wiem, komedia, ale tego. Wywalamy tego Natka? Czy Polaka?
Absolutely cinema.
To może Polaka.
Nie ma co.
Ale Natek jest Undertakerem, ciało mi ciągnął.
Potwierdzam.
No o to mi chodzi, o to, które...
No.
Które to co gada, to naprawdę
Nie da się dojść do słowa. No właśnie, dzięki. A ogólnie nie ma co przedłużać tego i warto go wywalić.
Kogo?
Natka, no jestem
O kim mówimy?
Ale słyszycie, że Among nie chce?
Undertakerem.
No i jak widzicie po meetingu mój impostor robi papa, więc robi się sytuacja cięższa, dużo cięższa. Szansa na zwycięstwo maleje niestety, więc trzeba było tutaj coś pokombinować, coś poczarować. Tylko czy Gawwik mógł tutaj coś poczarować jako ten bomber? No cóż, forma się sama na siłowni nie zrobi. Odpalamy sabotaża. Liczymy, że może ktoś tutaj coś podejdzie, coś się zaszponci. No ale niestety trzeba było tutaj ryzykować. Tutaj była dwójka, więc nie mogłem się wrócić i zabić. Więc liczyłem po cichu, że może tutaj coś się uda. I zobaczcie teraz, bo nawet taka runda daje mi coś do myślenia, bo ja sobie tutaj widziałem, że na lookouta ktoś szedł. Chciałem sobie poczekać i włączyć sabotaż grzybkowy, żeby zabić, no ale nie udało się.
To jak przedłużamy, nie przedłużamy?
Co?
To Polaka chcesz, czy co?
Ale czemu chcecie mnie wywalić?
No, Polak jestem morflingiem. No bo jesteś morflingiem.
Ale skąd wziąłeś morflinga, bo ja nie rozumiem.
Znaczy, no Turet
Z roli jestem.
Ale wiesz co, Turet, on teraz miał szansę mnie zabić i mnie nie zabił, nie?
Miał szansę.
To się nazywa robienie alibi.
Turet ma rację, Polak jest zabijany.
I by the way, Prith nie była w pierwszej rundzie morflingiem niby?
Ale to nie ta gra.
Nie, w sensie mówiłem w tej, ale obydwojga są niebiescy i mi się powaliło po prostu.
Tak, zgłosiłem ciało Prith na komsach i zabiłem jako morfling w tej samej rundzie wtedy. Oczywiście, Turet, to prawda.
Zabiłeś się. Nie mówię, że zabiłeś, po prostu mówię, że jesteś morflingiem.
No ma rację.
Ale w pierwszej rundzie też był morfling, mówisz i teraz to się po prostu nie łączy, co ty opowiadasz.
Bo
No bo jest, no
w pierwszej rundzie i był morfling, bo ty nim byłeś w pierwszej.
W pierwszej rundzie zgłosiłem ciało w komsach.
Samplowałeś Gawwika i jednak to nie była Prith, ale na samym początku samplowałeś Gawwika.
Skąd ty masz takie informacje, człowieku? Nie wiem. To nie ma sensu.
Z roli. To jest tak niszowa rola.
Okej, rozumiem Aurialu, spoko, tylko po prostu trochę się pomylisz, bo generalnie moja rola nawet nie ma abilitki żadnej.
Tak, to jest Aurial. No to musi mieć abilitkę, bo mam niebieską strzałkę w pierwszej i w drugiej rundzie od razu przy ognisku. A wiem, że nie jesteś wardenem, ponieważ
Abilitkę w pierwszej rundzie. Znaczy, nie, w drugiej rundzie czy w pierwszej?
abilitka w pierwszej rundzie. W pierwszej i w drugiej. Na samym spawnie jest od ciebie od razu strzałka. Tylko dwie role nie mają cooldownu na samym starcie.
Wiesz co, w drugiej... Dobra.
Inaczej trzy, ale medykiem nie możesz być, bo byś dwa razy użył umiejkę. W sensie nie możesz użyć dwa razy medykiem umiejki. To odpada medyk, zostaje Warden i Morphling. Wardena mam Lovera, a ty jesteś Morphlingiem.
Dobra, Turet, poczekaj. Czy w pierwszej rundzie jesteś pewny, że w pierwszej rundzie użyłem abilitki, bo w pierwszej nie użyłem.
W pierwszej rundzie użyłeś abilitki, była niebieska strzałka. Myślałem, że to jest Prith, ale jednak to nie była Prith.
No w pierwszej rundzie to mogła być strzałka w Prith, w drugiej akurat była moja. Okej, przyznaję się, jestem deputim, dobra.
Nie, nie jesteś.
Czy ty znowu masz lovera z tym, kim myślę?
Czy ja czy on?
On.
On czy on?
No, milczenie to jest...
On, ona, he, she, is, it, is.
Popatrzę się.
Dobra, to co robimy? Ufamy, wywalamy, czy...
Skipujemy.
Ja głosuję na tego.
Ja na Tureta.
Skipnijcie to, błagam.
Ja na Horneta.
By the way, teraz właśnie impostora już ma dwie role do zgadnięcia.
Usłyszałem od każdego inny głos i nie wiem, co zrobić.
Dziękuję. Jeżeli jest tiebreaker...
Szkoda. No i wiecie, sytuacja jest taka, moi drodzy widzowie, że musiałem zaufać, nie mogłem sobie ryzykować, ale Polaka na szczęście nie udało się wywalić.
Więc mogłem dalej tutaj kombinować, wziąć się za zabijanie. Tylko widzicie, problem jest taki, że tam były dwie osoby, tu już był ktoś na lookoucie, mogłem go zabić, czekałem na sabotaż. Niestety nie udało się tego zrobić tak, jak powinno się udać to zrobić. Więc cóż, no kręciłem się tutaj, komsy są dość ważne, jest to w miarę świeża mapa, nie każdy pamięta tak dobrze rozłożenie tasków. Liczyłem, że się uda. I teraz zobaczcie sytuację creme de la creme, bo dostaję strzałkę. Więc cóż, no, zostało mi się tylko przewentować i kombinować tutaj, szukać, tak? Tutaj gołąb jest razem ze mną. Kwas tutaj też mnie ściga. Ja ścigam. Nie wiem, co mi ta strzałka mówi. Tutaj niestety, ale mnie się nie udało. Bo myślałem, że poszła ta osoba do laba, ale nie poszła do laba. No i widzicie, mamy tutaj prawdopodobnie Huntera, więc trzeba było tutaj coś zrobić. Trzeba było tutaj coś zrobić. Plus jest taki, że tak, tutaj się ścigaliśmy na tych drabinkach. No i bardzo ciężka sytuacja. Ja jeszcze sobie tutaj oczywiście dla kurażu zabiłem. No i niestety meeting.
On przed chwilą żył.
Dobra, o, miło Gawwik, do widzenia.
No bez sensu, za duża ta mapa jest.
Potwierdzam.
Nie wiem, ja bardziej...
Tym deputym.
Czekaj, ja bardziej niż to, że Gawwik jest czerwony, chciałabym zauważyć na to, że mamy dosłownie loversów.
Co?
Tak, mamy dosłownie loversów, ale i tak wylatuje ostatni Evil, więc wygrywają crew.
Haniu?
Turet, ty jesteś Aurialem, tak?
Tak, Aurialem Loverem, no.
Czemu jak ja strzeliłem w ciebie najpierw Lovera, to cię nie wywaliło i teraz Auriala?
A, od Wardena. Zapomniałem, że Warden broni przed asasynem.
To tak działa?
No.
Wow.
No
Kolejna fest niszowa rola.
Wiesz co, Gawwik?
No.
Ja ci ufam, ja na Tureta głosuję.
Ej, nie, wiecie co, Hania z...
Poczekaj, czekaj, czekaj, czekaj.
Nie.
Kwas, ty powiedziałaś, czy masz tą samą, czy masz Lovera z tą samą osobą co zwykle? I kto to był?
No, kto? Możesz się domyśleć.
No
Też ma oczka jak on. Ale w sumie to każdy ma oczka, ale...
Właśnie cztery osoby, pięć.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Jak chyba.
Ma białe ubranko i
Nie, no tak mi się wydaje, że wiem kto.
To nadal dwie osoby.
Ale to jest serio śmiechu warte, co właśnie zrobiłaś, nie wiem.
Dobra, cicho.
Dobra.
Znaczy i tak bym do tego doszedł, nie?
Aniu, na kogo głosujesz?
Wiesz, Gawwik, ja też mam czerwoną rolę jak ty, nie?
No, domyślam się.
Haniu, na kogo głosujesz?
Nie wiem, szczerze. No,
Dobra, mam plan. Gołąb, Hornet.
W sensie... No.
Wyrzućmy kwas.
A wiesz, że dla mnie to ty jesteś
okej.
Gawwik.
podejrzany?
No.
Kto?
No ty, Krychak, bo ty byłeś tam na górze.
Jak ty chyba w szoku jesteś, mordo.
No jestem w szoku, ale według mnie to jesteś ty.
To jest las?
Bo Hania była... Ja wiem, gdzie jest Hania, ona była w dżungli, a ty właśnie byłeś przy Upper Engine.
A ja jestem w lesie deszczowym, no mordo.
Dobra. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Gawwik, weź jakoś nas przekup, dobra?
No, chcesz Scooby chrupkę?
Tak.
No to dostaniesz dwie Scooby chrupki.
Wyrzućmy kwas i potem Gawwika.
Nie. Okej, dobra. Dobra. To jest i tak las, więc możemy pod content sobie zagrać.
Haniu, a na kogo zagłosowałaś?
Do siebie.
<laughs>
<laughs> Ach, to pod content, jak masz czerwoną rolę.
No.
Bo ja nie czaję, co oznacza pod content.
Pod content czerwoną rolę, czyli pewnie ma Jestera i chce wygrać, no niech sobie wygra.
Nie, nie mam Jestera. <laughs> Nie chcę mi się grać.
Ciekawe.
No i jak widzicie, moi drodzy, z niewiadomych nam przyczyn poleciała kwas, pomimo że byłem czerwony. Chyba za bardzo wspólnicy bali się tutaj tego neutrala. No i liczyli, że tak powiem, że zrobią spotkanie, zrobią meeting i mnie wygłosują. No ale Gawwik jest sprytny, Samuraj jest sprytny. No co może tutaj polecieć? No może polecieć tylko sabotaż, tak? Umówmy się, tu może polecieć tylko sabotaż. Tutaj nawet nie trzeba było tak. I zobaczcie, tutaj jest kill raz. Oni poszli na reaktor. Tak, poszli na reaktor. Ja tutaj się kręciłem, on poszedł dość wcześnie. I teraz tak, mi nie zależy na tym, żeby ten reaktor naprawić. Musi tu przyjść drugi wspólnik. On na szczęście uciekł do góry, bo gdyby uciekł do dołu, to by uciekł do dołu. I tutaj zobaczcie, ostatnia sekunda. Więc mam cooldown już zbity, no i grubasek się trafił.
No jo.
Nie wiem, śmiechu warte według mnie.
Ej, co wy robicie? Co wy
Komedia.
Nie.
robicie?
Bo niech ma odcinek. Śmiechu warte.
Nieśmieszna komedia.
Trochę nie. No trochę tak, ale zobaczcie, Gołąb jako Survivor mógł wygrać albo z crewmate'ami, albo z impostorem, czyli ze mną. Więc mógł sobie zaryzykować, żeby było zabawniej, więc ja tego nie rozgryzłem, fajnie się tutaj stało. A mówię, gdzieś tam z tyłu głowy był strach przed tym neutralem, który rzeczywiście był. Bo zobaczcie, który pomimo, że miał Loversa, to był też neutralem, więc wyszło fajnie, odcinek wyszedł fajnie, dużo fragów, to co samuraje i miśki lubią najbardziej, a my widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć, wspólnicy, bajuś!